Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj będzie wyjątkowe Słowo na Dobry Dzień. Otóż chciałbym odpowiedzieć Wam na pytanie, które kierujecie do mnie od kilku dni. Począwszy od tej sytuacji, która wydarzyła się w czwartek, tego spotkania ekumenicznego w Watykanie. Co jakiś czas pytacie mnie, czy to w komentarzach, czy w prywatnych wiadomościach, co mamy robić. Jesteśmy w zborze od kilku lat, włożyliśmy tam całe swoje serce, cały swój czas, swoją służbę, a nasz pastor był na ekumenicznym spotkaniu w Watykanie. Albo co mamy robić? Dowiedzieliśmy się, że nasz pastor jest zaangażowany w ten ruch ekumeniczny, który powstaje w Polsce. Kochani, na to pytanie, co mamy robić, nie odpowiem wam. Każdy z was musi podjąć właściwą decyzję, rozsądzić ją w Bożej obecności i być gotowym usłyszeć to, co Duch Święty do niego mówi. Ja odszedłbym z takiej społeczności. Ja bym był jak najdalej od takiej społeczności. Chciałbym, żebyśmy postąpili, żebyście postąpili tak, jak postąpił Józef, kiedy dowiedział się o tym, że Maria, którą miał poślubić, jest w ciąży. W pierwszym rozdziale Ewangelii Mateusza, w dziewiętnastym wersecie, możemy przeczytać takie słowa. Jednak Józef, jej mąż, jako człowiek prawy, nie chciał jej zniesławić, dlatego zamierzał rozwieść się z nią bez rozgłosu. Gdy rozważał taką możliwość, ukazał mu się we śnie anioł Pana i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć Marii, twojej żony. To, że spodziewa się dziecka, sprawił Duch Święty. I my również nie podejmujmy pochopnie decyzji, ale podejmijmy właściwą dla siebie decyzję, która będzie dawała nam pokój. Rozważmy ją, rozważmy ją w swoim sercu, módlmy się, a wierzę, że Duch Święty pokaże nam rozwiązanie, powie nam, co mamy zrobić. Powie nam, jaka ma być nasza decyzja. I Józef, kiedy się obudził ze snu, czytamy dalej w dwudziestym wersecie, po obudzeniu się ze snu Józef postanowił zrobić tak, jak mu polecił anioł Pana. Zobaczcie, że rozważał i kiedy przyszedł anioł, kiedy upewnił się, że to, co, co się wydarzyło, jest za sprawą Ducha Świętego, postanowił zrobić tak, jak polecił mu anioł. I my również postąpmy tak, jak poleci nam Duch Święty. Zróbmy tak, jak powie nam Duch Święty, kiedy będziemy rozważać podjęcie decyzji, co dalej mamy z tym zrobić, co mamy robić. Czy mamy zostać, czy mamy odejść. Wiadomo, że kiedy podejmiemy decyzję o odejściu, będziemy musieli ponieść też konsekwencje tego. To znaczy, że możemy być przez tych ludzi, którzy zostaną wyśmiani, obgadani. Możemy być nazwani jako zdrajcy, jako Judasze, jako ci, którzy nie mają jedno, którzy nie mają w sobie miłości, którzy nie doświadczyli spotkania z Chrystusem, którzy nie budują na Chrystusie, ale nie martwmy się.
To są ich zdania. My postąpimy tak, jak powie nam Duch Święty, bo rozważyliśmy to, co powiedział Duch Święty. Wstańmy i pójdźmy. Nie patrzmy na to, co za nami. Nie patrzmy na historię, nie patrzmy na, na to, co, co stracimy, na to, co zostanie, co będą o nas mówić, dlatego że Pan Bóg nam to wynagrodzi w, w inny sposób. Da nam wspólnotę, w której będziemy mogli jeszcze bardziej się rozwijać i wzrastać i służyć. Nie bójmy się wstać i pójść tam, dokąd skieruje nas Duch Święty. Nie bójmy się podjąć, być posłusznym temu, o czym i co, do czego skłania nas Duch Święty. Niech się gorszy prałacie elita, tak jak śpiewa Kaczmarczyk. Niech ci pastorzy. Dla mnie to jest taka właśnie prałacie elita, która próbuje podporządkować się Watykanowi. To oni, podejrzewam, do, otrzymają taką godność prałacią w tym ekumenicznym ruchu, który powstaje. Niech oni się gorszą, niech zostają w tym bałaganie, niech zostają w tej fałszywej jedności. My zróbmy tak, jak mówi do nas Duch Święty. Bądźmy posłuszni Duchowi Świętemu, bądźmy posłuszni Bożemu Słowu, bądźmy posłuszni temu, że Bóg mówi o tym, że nie możemy wracać do Egiptu, że nie możemy wracać do starego życia. Dlatego też dzisiaj nie odpowiem wam na pytanie, co macie zrobić, ale mam nadzieję, że pomogłem wam i pokazałem wam, jak możemy odpowiedzieć sobie na to pytanie, co mamy zrobić. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.